Witajcie, ja jestem Norbi, to jest kolejny odcinek z cyklu Zarabiacze. Tym razem na tapecie mam Panterę M dziesięć, czyli siódmy tier niemiecki med. Wiele osób pokupowało tą Panterę w momencie, gdy była zniżka, standardowa cena to jest pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt golda, natomiast na zni-, dzięki zniżce ona kosztowała około cztery tysiące golda. Zwykle zniżki na nią to było około trzydzieści procent, więc raczej nie mamy co liczyć na to, że będą to zniżki tak samo jak na piątotierowych zarabiaczach, czyli pięćdziesiąt procent. Także około cztery tysiące golda trzeba liczyć się z takim wydatkiem. Czy jest to dobry med? Zaraz na to postaram się odpowiedzieć. Natomiast, y, przedstawię tylko bitwę kolegi Kejmuk z klanu drugiej Dywizji Pancernej Andersa, czyli mniej więcej koledzy od Hallacka, serdecznie pozdrawiam. Ja mam tą zarabiaczkę i powiem szczerze, mam takie mieszane, mieszane uczucia odnośnie niej. Nie wiem dokładnie, czy chwalić, czy ganić, ale zaraz przejdę do szczegółów. Tak jak powiedziałem, pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt golda. Mamy tutaj naprawdę bardzo dużą ilość H P, bo aż tysiąc trzysta. To jest jak na siódmy poziom naprawdę już bardzo, bardzo dużo. Tym bardziej, że jest to med, nie jest to heavy. Dlatego też mogę powiedzieć, że no to jest dużo. Prędkość maksymalna, tutaj jak widać z górki nawet czterdzieści osiem w pewnym momencie, natomiast standardowo to jest czterdzieści sześć kilometrów na godzinę. Spokojnie ten czołg na prostej jest w stanie tyle osiągać. Jest tako, tak średnio mobilny, nie ma jakiejś tam strasznej mułowatości. Silnik siedemset konny, jego waga to jest czterdzieści pięć koni, pięć, pięć, czterdzieści pięć ton, przepraszam. Więc powiedzmy sobie szczerze, nie ma takiej tragedii. Natomiast no, jeśli chodzi o, że sprintera z niego nie będzie, nie było, nie będzie, więc no, nie ma nawet sobie zawracać głowy z jakimś tam sprinterem, za jakimiś medami, za jakimiś lightami. Nie, po prostu spo-, spokojnie się dotoczymy za nimi i dojedziemy. Kiedyś tam dojedziemy. Fajnie to wyglądało, jak kolega tutaj lustrował mniej więcej Tygrysa P, gdzie go można strzelić. No nie bardzo jest za ba-, gdzie, nie bardzo jest jak za bardzo poszaleć, ze względu na to, że standardowa penetracja na pocisku zwykłym, e, czy to są pociski, e, A P, mamy tutaj sto pięćdziesiąt. E, mniej więcej porównywalna penetracja, bo to jest siedem i pół centymetrowe działo. E, taka sama penetracja jak na czołgu typu sz-, nawet piątotierowy sztug.
czy tam E dwadzieścia pięć. To są mniej więcej te same działa i te same parametry, czyli sto pięćdziesiąt penetracji, sto trzydzieści pięć uszkodzeń. Na pocisku goldowym mamy tutaj już sto dziewięćdziesiąt cztery, więc już nawet nieźle. Natomiast ten pocisk goldowy jest dosyć drogi i nie każdy chciałby go albo chce go używać. Jak widać, kolega na chwilę obecną jeszcze walczy tutaj z Tygrysem P. Nie chce strzelać z pocisków goldowych. No i na razie nawet mu to nieźle idzie, ma prawie osiemset damage'u zrobione. Tygrys P oczywiście od przodu jest twardy, ale ma te swoje weak spoty i kolega tutaj spokojnie punktował go. Trochę H P mu zabrał. No niestety, jak na razie i tak koledzy przegrywają. Zamilkłem na chwilę, ponieważ te wybuchy, które dookoła nagle się, albo to piekło wybuchów, które nagle się roz-, rozpętało, aż było tutaj zastanawiające, jak to mogło nie wejść, jak to wszystko gdzieś przeleciało nad kolegą i wybuchło tuż za nim, nawet go nie raniąc, raniąc odłamkami, czyli tak zwanym splashem. No, tutaj jakoś też się udało, także naprawdę nie jest tak źle. Moduły, które tutaj ja bym proponował, które zwykle się takie, na takie pojazdy zakłada, to oczywiście wentylacja i dosyłacz. Czas skupiania tego działa nie jest znowu jakiś taki bardzo słaby, bo jest to dwa i trzy dziesiąte sekundy. Dlatego też i spokojnie można sobie tylko tyle założyć, nie musimy zakładać od razu dodatkowo jeszcze jakiegoś szybszego celowania, stabilizatora. Tylko wystarczy to, co standardowo. Tutaj dodatkowo kolega ma jeszcze założoną lornetkę. trzysta pięćdziesiąt metrów zasięgu widzenia standardowego, więc nie, nie jest to typowy spotter i dlatego też można się tam wspomóc lornetką. Jak na razie widać, że w tego I S A wszystko wchodzi, to jest o dziwo, ponieważ działo o tych parametrach, czy to jest na E dwadzieścia pięć, czy na, na innych pojazdach, ma dosyć duże problemy z przebijaniem się przez pancerz I S A, dlatego też widzę, że tutaj naprawdę pięknie to koledzy wyszło. cztery do siedmiu mimo wszystko przegrywają. Kolega ma już tutaj tysiąc osiemset siedemdziesiąt H P zabrane wrogom, czyli tysiąc siedemset, tysiąc osiemset siedemdziesiąt damage'u. No i jedzie dalej walczyć. Churchill jeden, E dwadzieścia pięć, jeszcze T trzydzieści cztery, ja tutaj powiększę typ T trzydzieści cztery, czyli chińska odmiana T trzydzieści cztery.
sześć do ośmiu. No robi się dalej nieciekawie. Na szczęście kolega ma duży zapas jeszcze H P, więc można powiedzieć, że jest się czym rozporządzać, ale jak wiadomo, lepiej nie, nie przesadzać, ponieważ to H P może wyparować w każdej chwili. Naprawdę błyskawicznie wystarczą dwa strzały od artylerii, nawet czasem jeden i jesteśmy lżejsi o kilkaset H P, także bardzo często lepiej sobie oszczędzać to H P, aniżeli wyjechać i, i dać się obić niepotrzebnie. P Z cztery M dziesięć, drugi taki sam pojazd, musiał sobie dobić Churchilla, który już był na przysłowiowym ogryzku. Niestety, tak to teraz wygląda. Na naszej bazie jest bodajże już K W osiemdziesiąt pięć, dlatego też trzeba czym, się, czym prędzej wracać na bazę. To jest priorytet. W pierwszej kolejności czyścimy bazę, naszą bazę oczywiście. Nie będziemy myśleć na tym, czy towarzysze się wrócą, czy nie, tylko wracamy sami. Jeżeli oczywiście mamy na tyle mobilny pojazd, bo jeżeli ktoś jedzie mausem, czy jakimś tam innym, bardzo wolnym, ciężkim pojazdem, to on się wtedy nie ma sensu, żeby się wracał, tylko niech jedzie do przodu. Niech niszczy te wszystkie czołgi, niech, niech bije się z nimi. dziesięć do dziewięciu dla drużyny przeciwnej w dalszym ciągu jest. G W Panther jeszcze dodatkowo do, zniszczył K W osiemdziesiąt pięć, która tutaj zagrażał, zagrażał nam, że tak mówię, naszej drużynie, kolegi drużynie. Ale już się sytuacja troszeczkę opanowała. Zostało tak: G W Pantera, Lorka sto pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt, K W osiemdziesiąt pięć, T O G dwa, A T dwa oraz jeszcze jedna artyleria, czyli zostało pięć przeci-, pięciu przeciwników, pięć czołgów kontra nasi, nasz bohater i jego kamraci, współtowarzysze. Jak widać, piękny strzał z przyłożenia z półobrotu, nawet kolega nie przycelował, tylko od razu wziął na, na warsztat strzał w Toga. Oczywiście T O G jest na tyle wielkim, na tyle długim pojazdem, że jeżeli tylko nie poleci góra-dół za bardzo, że puścimy jakiegoś krecika, ewentualnie przeleci nad nim, no to wówczas prawo-lewo oczywiście nie musimy się martwić, ponieważ no, tak długi cel jest łatwy do trafienia. Mimo wszystko, że jest jedenaście do dziesięciu, różnica w ilości H P to jest sto, tam około stu czterdziestu, no to to jest, no można powiedzieć, że jeden strzał dla kolegi. No ale to tak naprawdę tutaj jest ten problem, że większość z tych H P, tych dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, to ma kolega tutaj, także reszta, reszta teamu już nie grzeszy tym, tą ilością H P, tym bardziej, że zostały cztery czołgi łącznie. A jest kawusiek.
Nie, powiem tak, kolega cały czas strzela i tylko i wyłącznie bez pocisków goldowych. Mm, także stwierdzał, że, stwierdził prawdopodobnie, że jest to zarabiacz i nie ma sensu strzelać z pocisków premium, które oczywiście są droższe aniżeli zwykłe. Zwykłe pociski to powiedzmy, że mają wartość pomijalną. Nie pamiętam dokładnie, jaka jest cena jednego pocisku, ale naprawdę to są śmieszne wartości, więc możemy strzelać ile wlezie i naprawdę nie boimy się, że nasz portfel uszczupni się za bardzo o jakąś tam większą wartość. Także nie jest to T trzydzieści cztery, które strzela i niektórzy martwią się, ojejku, strzelam i wchodzi w niego, nie wejdzie w niego, a ja muszę wydać ponad tysiąc srebra. No nie no, tutaj te pociski są taniutkie, można strzelać do woli, jak widać kolega już tutaj wystrzelił kilkadziesiąt, już mamy tutaj trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dwa widzialnego, z czego na, na to było potrzebne dwadzieścia osiem pocisków. Natomiast nie wiem dokładnie, ile kolega wystrzelił, zobaczymy to później w podsumowaniu. jedenaście do jedenastu, sytuacja się troszeczkę wyklarowała, już było bardzo nieciekawie, ale tak jak powiedziałem, nie, kolega nie załamał rąk, jest tutaj dosyć przyzwoitym graczem na swojej drużyny. Zobaczmy, czy jest tutaj ktoś lepszy z drużyny przeciwnej, też nie ma cyferkowo nikogo lepszego. Kolega jest jeszcze takim, powiedzmy, średnio zaawansowanym graczem, jeśli chodzi o kwestię ilości bitew, bo to jest tylko dziewięć tysięcy, tylko albo aż, w zależności od tego, jak ktoś lubi grać w tę grę, to dla, dla, nie, dla niektórych będzie to tylko, dla niektórych aż. No dobrze, cztery fragi, trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dwa damage'u. Ostatnia strupia, za ostatni strzał było tylko siedemdziesiąt siedem H P zabrane przeciwnikowi, więc no trochę, no, niedużo. I została tak, zostało to nieszczęsne A T dwa, które jest, no, że tak powiem, wcale nie takim prostym przeciwnikiem. Co prawda strzela on bardzo szybko, ale też i nie ma jakiegoś niesamowitego działa, więc teraz jestem nawet ciekawy, co ma. Ma tak, ma spamerkę. Przebity, drugi strzał przebity. Wyjątkowo łatwo, a T dwa jest zawsze trudnym przeciwnikiem, więc nie jest tak łatwo, a tutaj akurat koledzy pomogli, bo zgąskowali i spokojnie mógł sobie dobić. O, zobaczcie, rewelacja. Lorka się teraz będzie przepychać z G W Panterą. Jestem ciekawy bardzo, kto szybciej, kto szybciej strzeli, kto szybciej się obróci. I jeszcze nam dobili dowódcę. No co za los, co za los. Niestety Dowódca już, jeżeli nie kolega naprawi dowódcę, czyli dowódca dostanie pełną pulę, jeśli chodzi o punkciki. Natomiast kolega tutaj jeszcze jedzie. Jeszcze zostało mu G W Pantera. Lorka w tym momencie do, zniszczy naszą G W Panterę. No i niestety sytuacja się robi nie za ciekawa, ponieważ zostały dwie artylerie. W teorii jest tak, że dwie artylerie plus dodatkowo jeszcze kontra dwa P Z M, M dziesięć, ja to w sumie tak, w sumie tak określam. Druga M dziesięć jedzie tutaj w kierunku kapa. Robi dobrze, nie ma, co sen-, nie ma sensu się cofać, nie wiadomo z jak daleka. Równie dobrze może dostać się jakiegoś, nie wiem, spota, może zostać zgąskowany. O, zobaczcie, jak pięknie uniknął tego strzału, który artyleria wroga wrzuciła tutaj na swojego kapa, z naszego kapa, czyli zielony kap kontra czerwony kap, dwa czołgi kontra jeden i strzelający z daleka na oślep artylerzysta. No jest to jakiś sposób na to, żeby zdetrajkować czołg, żeby uszkodzić mu jakieś gąski i to już wystarczające byłoby do tego, żeby... O, zobaczcie, znowu kolega strzelił. Jeszcze jeden strzał, czyli gdzieś ta artyleria się gdzieś w okolicach środka mogła gdzieś przestawić, ewentualnie zjechała gdzieś na dół. No dobrze, nieważne. Bitwa wygrana i to jest najważniejsze. Tak jak powiedziałem, drugi D P A, kolega dostał oznakę mistrzowską, dostał duży kaliber oraz specjalistę. Nieźle to wyszło. Zobaczmy teraz, jeśli chodzi o damage, cztery tysiące pięćdziesiąt sześć fragów. Pantera druga zrobiła pięćset pięćdziesiąt osiem. To jest mniej więcej poziom, jaki mamy tutaj, jak różnica w poziomach, różnica w klasach gracza. Tutaj był gracz początkujący, natomiast tutaj rzeczywiście już całkiem przyzwoity gracz, który, od którego już można wymagać tego, żeby już coś robił w tej bitwie, a nie tylko był statystą, tak jak ten drugi kolega. G W Pantera, ta, która pojechała i gdzieś tam się szlała, gdzieś na środku, prawdopodobnie, ewentualnie gdzieś pojechała w kierunku wody, oraz Lorraine tutaj nie nawojowali za bardzo, skupili się bardziej na tym, żeby pojechać do przodu, aniżeli bronić własnej bazy. cztery tysiące pięćdziesiąt, dodatkowo jeszcze z asysty tysiąc czterysta pięćdziesiąt, siedemdziesiąt jeden punktów obrony, przepraszam, zajęcia bazy drużyny przeciwnej. No, brakowało dziesięć punktów, żeby dostać jeszcze medal okupanta. No niestety kolega drugi zbytnio się pospieszył. siedemdziesiąt sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt trzy. Ja zwróciłem uwagę wam, że kolega nie strzelał w ogóle z pocisków goldowych, z pocisków premium. czterdzieści sześć pocisków wystrzelonych, kosztowało to pięć tysięcy srebra, czyli pocisk kosztuje bodajże sto dwadzieścia pięć, gdzieś w tych granicach.
czy sto piętnaście za jeden pocisk, więc tak, tak jak powiedziałem, nie musimy się przejmować, że wystrzelimy jeden pocisk. Nie ma to żadnego znaczenia, dlatego, dlatego że tutaj zarobek jest i tak naprawdę całkiem przyzwoity, siedemdziesiąt sześć tysięcy na czysto. Z kontem premium byłoby prawie sto dwadzieścia tysięcy, to już jest znaczna różnica. I tysiąc siedemset szesnaście expa bazowego, konto premium byłoby dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt, też już byłoby całkiem przyzwoicie. Tak jak powiedziałem, ja jestem średnio zadowolony z zakupu tego czołgu. On jest fajny, nie jest znowu zły, natomiast jego matchmaking jest do ósmych tierów i to sprawia, że dosyć często on ląduje właśnie na tych ósmych tierach. Wszystko jest w porządku, jeżeli to są takie w miarę miękkie tiery ósme, natomiast przeciwnik typu I S sześć, typu Tygrys dwa, no to to są rzeczywiście trudni przeciwnicy. Nawet pokuszę się o to, że jeżeli T trzydzieści dwa, oczywiście z pocisków premium jesteśmy w stanie przebijać te wszystkie czołgi, natomiast nie każdy chce grać zarabiaczem i nie każdy chce wydawać pocisk, na pociski premium właśnie pieniądze. No dobrze, ciekawa bitwa, niezły wynik expa, jeśli chodzi o w ogóle porównanie expa, to jest to bodajże jeden z najlepszych wyników, jeśli chodzi o exp. I no cóż, pogratulować koledze. Jeszcze raz pozdrawiam cały klan drugie D P A, a wam mówię już do usłyszenia, trzymajcie się.